Cześć! Za nami kolejny dzień obozu. Stypendyści mieli okazję odwiedzić Uniwersytet Mikołaja Kopernika, wysłuchać wielu ciekawych wykładów, a także obejrzeć stanowiska przygotowane przez studentów UMK. Zapytaliśmy ich, jak podoba im się ta forma spędzania czasu.
Mieliśmy doświadczenia chemiczne i wykład na temat mózgu i sztucznej inteligencji. Wszystkie były bardzo ciekawe, fajnie przygotowane. Rozmówcy wchodzili w interakcję z nami, więc no nie było nudno.
Dowiedzieliśmy się, jak możemy na przykład powiększyć możliwości swojego mózgu, co dla bardzo zdolnych stypendystów fundacji jest chyba bardzo ważne.
Było też dużo ciekawych pokazów chemicznych, na przykład widzieliśmy różne kolory ognia, co bardzo dużo osób zaciekawiło, myślę.
Generalnie ja jestem pierwszy raz na obozie, więc zanim przyjechałam, przeżywałam straszny stres, ale dzisiaj w sumie mieliśmy fajny dzień, bo mogliśmy poznać uczelnię, jakby wydziały i zobaczyliśmy wiele ciekawych rzeczy.
Super było to, że te pokazy prowadzili dla nas studenci i też mogliśmy trochę ich poznać, zobaczyć, że naprawdę utożsamiają się z tym uniwersytetem, że im się tutaj podoba. Także naprawdę nam też się podobało.
Właśnie możemy tak zobaczyć od środka, co na takich uczelniach się robi, a nie, że tylko nauka, nauka i nauka.
To taka autopromocja.
Myślę, że to jest taka duża szansa, żebyśmy poznali właśnie miasta, bo ja już jestem na obozie trzeci raz i zwiedzamy po prostu uczelnie w każdym mieście i możemy właśnie odkryć, w którym miejscu chcemy studiować.
Może akurat w przyszłości tutaj wylądujemy w Toruniu i no, będziemy wiedzieć mniej więcej, jak to wygląda.